Ile pan ma lat i czym się na co dzień zajmuje?
Mam trzydzieści pięć lat, na co dzień pracuję w przemyśle ciężkim i poza tym jestem ojcem dwójki dzieci, mężem.
Ile pan płaci za wynajem w Łodzi?
Nie płacę za wynajem w Łodzi, gdyż nie mieszkam w Łodzi. Pochodzę ze Śląska, dokładnie z Jaworzna, miasto koło Katowic, no i tam mieszkam i pracuję.
W Jaworznie ile pan płaci za wynajem?
Sytuacja jest taka, że nie płacę za wynajem mieszkania, mieszkamy w domu prywatnym.
Kupionym czy, czy gdzieś tam odziedziczonym? Jak to wygląda?
Współdzielimy to, ten dom z matką mojej żony.
Co pana do Łodzi w ogóle sprowadza?
Wybraliśmy się tutaj turystycznie.
I jak się wam Łódź podoba na tle innych miast?
Ciężko powiedzieć, gdyż to nasz pierwszy dzień i dopiero rozglądamy się tutaj i łapiemy klimat.
<laughs> No dobra. Ile e, pan myśli, że trzeba zarabiać w Jaworznie, by, by godnie się tam utrzymywać?
Na tle okolicznych miast, to w Jaworznie, z tego co mi wiadomo, stawki za wynajem, tudzież za kupno mieszkania są dosyć nieciekawe. Ciężko mi tutaj teraz rzucać jakimiś konkretnymi kwotami, natomiast zdecydowanie bardziej opłaca się y, <laughs> pomieszkiwać w miastach ościennych. Nie do końca wiem, z czego to wynika, oprócz tego, że miasto Jaworzno jest fajne. Natomiast nie mam pojęcia, jak to może wyglądać też w Łodzi i w innych większych miastach niż nasze, ale no, tak jak z tego, co słyszałem i od znajomych, to tanio nie jest.
Ile pan zarabia i czy starcza panu na, na takie utrzymanie się?
Powiem tak, gdybym zarabiał coś w rodzaju najniższej krajowej, tudzież średniej, byłoby ciężko. Jeżeli chcąc by się utrzymać w domu prywatnym, móc sobie podróżować i zwiedzać choćby Polskę. Natomiast wydaje mi się, że chcąc coś odłożyć, być gotowy na kredyt, tudzież na wynajem mieszkania, to rodzina, na przykład czteroosobowa, to około dziesięć tysięcy netto, to na dzisiejsze czasy to jest minimum jakieś takie do przeżycia, żeby coś oszczędzić i coś mieć z życia i przetrwać.